Po drodze już wypiłem dwie kawy, została mi jeszcze jedna, ale tą trzecią kawę, dwieście pięćdziesiąt domowej, domowej sprawy zostawię sobie na po... Siadam tutaj, zjem coś, posilę się, napiję. Dzisiaj mam tylko zimne picie i będę się kierował no, w dalszy ciąg wędrówki. Mój prowiant dzisiaj wygląda w ten sposób, że zabrałem ze sobą trzy kanapki z masłem, z salami i z żółtym serem. Mam jeszcze białą czekoladę, zimne napoje i to wszystko z mojego prowiantu na dzień dzisiejszy. Także lekko bidnie, że tak powiem, ale na rozpoczęcie sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego na początek może być smacznego. O, pojadłem, popiłem, zostawiam szpilówkę za mną i ruszam dalej na szlak. Trochę zmarzłem. No niestety jeszcze ta wiosna y, wieje takim chłodnym wiatrem. Ręce mi skostniały, ale nie zakładałem rękawiczek, bo nie opłacało mi się. Zjadłem dwie kanapki. Czekolady nie ruszyłem na razie, białej. Białej. Napiłem się i schodzę. Założyłem jednak rękawiczki, bo zimno. Nie chciałem się rozgrzać te ręce, więc idę w rękawiczkach. Ogólnie dzisiejsza cała trasa odbywa się w zasadzie przez las. Jedyna różnica jest taka, że idę po prostu yy, no, szeroką beskidzką drogą poprowadzoną po samym grzbiecie pasma Szpilówki. W chwili obecnej wracam się praktycznie do miejsca, z którego zaczynałem, ale po drodze jeszcze będę musiał zejść w lewo kilkaset metrów i odnaleźć kolejne interesujące mnie miejsce, również związane Z tematem sprzed stu pięćdziesięciu lat. Ale to jak trafię na miejsce, to wtedy co nieco wam pokażę i może coś opowiem. Na razie za bardzo się nie zatrzymuję. O, już się trochę nawet rozgrzałem. Już mi jest zdecydowanie cieplej. Zaraz chyba ściągnę rękawiczki. A do przejścia około trzy kilometry grzbietem. No, praktycznie zszedłem z pasma szpilówki. Słuchajcie. No, zszedłem około stu dwudziestu metrów przewyższenia. Wyraźnie się ociepliło. Temperatura y, definitywnie czuję, że jest zdecydowanie wyższa tutaj w tych okolicach niż na grzbiecie, czyli cały czas ta <clears throat> zasada, że im wyżej w górach, tym chłodniej, działa. Oczywiście może też wystąpić inwersja zimą, ale to jest całkiem inna bajka. A ja, słuchajcie, jestem już bardzo blisko mojego celu kolejnego. Załączyłem nawet G P S a. O, kolejne mrowisko. <laughs> Ale tych mrowisk około dwudziestu już naliczyłem. No jestem już bliziutko, ale tu są, jakie to są mrówki? A, też czerwone, czyli wszystko to samo. Załączyłem G P S a, żeby po prostu się nie plątać zbytnio z poszukiwaniami, ale idę w dobrym kierunku i prowadzi mnie też oznakowanie biało-czerwone, to jest chyba szlak narciarski. Więc za chwilę będę u celu. W zasadzie u, u ostatniego celu dzisiejszego dnia. Godzina jest już szesnasta sześć. O osiemnastej jest ciemno. Zostało mi dwie godziny. No i zaczęły pojawiać się też pierwsze domy w Iwkowej. Tutaj przebłyskują pojedyncze egzemplarze. Tutaj coś jest. Mnie zastanawia, co to tutaj wyko- wykopali. A, po prostu ktoś ziemię wybierał. Dobra, nieważne, mniejsza z tym. A ja idę tam. No to jestem. Okej, po kolei. Po kolei. Tutaj, zobaczcie, znajduje się to miejsce, którego szukałem na koniec mojej wędrówki. Jest to nic innego jak źródełko powstańców. O, widać, że bardzo słabiutko wszędzie. Nie oszukujmy się, ale, ale o co chodzi? Chodzi...
Chodzi o to, że wody gruntowe w Polsce, słuchajcie, one z roku na rok y, są coraz niższe, poziom wód gruntowych, i liczne źródełka również w Beskidach y, wysychają. To jeszcze coś tam wszędzie, natomiast słabiutko. Prawdopodobnie, jeśli nazywa się źródełkiem powstańców, no to znaczy, że z tego źródła korzystali mieszkańcy w czasie powstania styczniowego. Jest jakaś tablica upamiętniająca, jest ciekawa wiata, e, przygotowana też pod ognisko, miejscówka. Zobaczcie, krokusy się pojawiły, te prawdopodobnie są tutaj nasadzone ludzką ręką, ale wyszły już w połowie marca. Oj, przejdźmy kawałek dalej. Tutaj kolejne egzemplarze pięknych krokusów. Kapliczka, krzyż również, zobaczcie. Z drewna dębowego i też najprawdopodobniej pochodzi z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Zobaczcie, jaki on jest już mocno podniszczony, ten krzyż. Śladem czasu. Ale się trzyma. Dąb, twarde drewno. Bardzo ciekawie obudowana kapliczka, ta mm, źródełko w formie takiego grzybka, nie? No i co? Elegancko przygotowana miejscówka na biwaczek. Nie wiem, czy to jest teren prywatny. Chyba nie. Chyba zarządzany jest przez gminę. Z widokiem na beskidzkie szczyty. Tam jest miejscówka. Można sobie konno przyjechać. Tutaj się przypina konia, nie? Tak przypuszczam. E, źródełko przy krzyżu powstańców. No trochę śmieci, jak to wiadomo. Zawsze jak to impreza, to i śmieci się trafiają, ale w miarę kulturalnie, nie? Najważniejsze, że tutaj nie ma śmieci. Nie walają się pod nogami, tylko są składowane w przygotowanym do tego miejscu. Komuś było gorąco. Powiem wam, o co chodzi z tym źródełkiem. Tutaj po powstaniu styczniowym, jak okoliczna, okoliczna ludność miejscowości Iwkowa zaczęła schodzić w dolinę, od razu bali się po prostu wrócić do swoich domów, gospodarstw i tak dalej i koczowali kilka dni właśnie w tym miejscu, czerpiąc wodę ze źródła, obmywając się tą wodą, no i też między innymi spożywając tą wodę. Niektórzy z nich zauważyli, że bardzo szybko goją im się rany i w dowód wdzięczności, że jest to takie, wiecie, cudowne źródełko leczące, postanowili wybudować dębowy krzyż, który pochodzi z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Taka historia w skrócie.
tego miejsca, więc tak to wyglądało w dniu dzisiejszym. No, ciekawe miejsce. Zaliczam do kolekcji tysiąca miejsc Polski. No i cóż, pora się zawijać. Chyba zejdę. Nie wiem, czy mi się to uda, bo tam w dole płynie, słuchajcie, rzeka. A przejdę jakoś, pójdę sobie tą łąką i tam przeskoczę do drogi. Muszę dojść do tej drogi. Auto mam tam po prawej stronie, nie? Także idę tędy. Pytanie do was, widzowie, bo wiem, że ogląda nasz kanał też trochę nauczycieli. Spotykam taką dziwną roślinę. Zobaczcie, teraz jest połowa, no można powiedzieć, że połowa maja w Beskidach. Taka oto roślina. Zastanawiam się, co to w ogóle jest, bo pierwszy raz to widzę. Może wielokrotnie mijałem na szlaku, ale nie zwróciłem na to uwagi. Teraz rośnie przy samej drodze, więc zwróciła moją uwagę. Tutaj jest zesz- zeszłoroczny pęd tej rośliny, więc zastanawiam się, co to może być. Ona osiąga rozmiary około trzech metrów. Jeżeli ktoś wie, to dajcie znać. Wygląda tak dosyć egzotycznie. Przekraczam rzekę Rabę w Beskidzie Wyspowym. Na chwilę się zatrzymałem zobaczyć stan wody, ale widać doskonale, że jest w normie. Ostatnio nie mieliśmy też jakichś większych opadów, więc normalne, nie? Cześć, siemaneczko, witajcie. Po powrocie z majówki z Chorwacji, gdzie byliśmy około dziesięciu dni, jest to dla nas najlepszy czas na zwiedzanie i odpoczynek w Chorwacji, ponieważ jeszcze na początku maja nie ma tych upałów czterdziestostopniowych, no i przede wszystkim nie ma też y, turystów. Słuchajcie, my byliśmy na południe od miejscowości Makarska, w takiej miejscowości o nazwie Tucepi. Przez w zasadzie siedem dni nie spotkaliśmy żadnego turysty w tym miasteczku. Także bardzo nam się to podobało. Rano y, robiliśmy sobie bieganie promenadą <clears throat> wzdłuż morza, no a później relaksacyjny jakiś trekking po góreczkach. Y, Poszliśmy też z buta do Makarski, ale co ja tam będę wam opowiadał, dowiecie się wszystkiego z filmów, albo już się dowiedzieliście, bo nie wiem, czy ten film dzisiejszy będzie przed, przed majówką w Chorwacji, czy po. Kurczę, stanąłem na jakiejś strasznie ruchliwej drodze, ale dadzą sobie radę chyba przejechać. Same busy tu jeżdżą.
O co chodzi? Jadę dzisiaj w Pieniny odwiedzić kilka miejsc w ramach tysiąc miejsc Polski. Oby mi pogoda nie pokrzyżowała plany, bo dzisiaj zapowiadają burzę, już coś kropi, ale zobaczymy na miejscu. Kawę mam swoją, zakupiłem kubeczki w sklepie internetowym i postanowiłem zabierać swoją kawę. Już teraz mam w termosie zero siedem kawy, uzupełniam kubeczek z tego względu, że no, jeździmy trochę po tej Europie ostatnio i zauważyliśmy, że no kurczę, w tej Polsce z tymi cenami to naprawdę bardzo nieciekawie się w ostatnich czasach robi. Mam tutaj na myśli te podwyżki spowodowane tą bardzo wysoką inflacją, która nie chce się w ogóle uspokoić, tylko jak się okazuje jest coraz wyższa z miesiąca na miesiąc. Więc zdecydowałem się już na razie nie kupować kawy, albo przynajmniej ograniczać. Dyszkę za kawę chcą mniej więcej na stacjach paliw, więc moja kawa taka, jaką lubię. No i ruszam, ruszam w traskę, żeby nie przedłużać. Przede mną około dwie godziny przejazdu z Krakowa. Jadę na początek na przełęcz Snozka. Tam zaparkuję auto, ponieważ tam znajduje się parking publiczny. Jestem już blisko Pienin, w miejscowości Tylmanowa. Jak przejeżdżałem przez Gorce, no to tam konkretnie lało, miałem się zatrzymać w kamienicy. Jeden ciekawy punkt, ale lało, więc nie zdecydowałem się. Zaszedłem na punkt widokowy. Zobaczcie, kurczę, ta pogoda jest bardzo niepewna. Dzisiaj zapowiadali całe popołudnie burzę. No ale może będzie trochę lepiej, chociaż wątpię. Szkoda by było tyle jechać, żeby no trafić na burzę. Tutaj elegancko Dunajec nam płynie w Tylmanowej. Wiosna pełną parą w połowie maja w Beskidach. A ja cisnę dalej. To tylko taki chwilowy postój na punkcik widokowy i celuję w Pieniny na przełęcz Snozka. Po drodze już wypiłem dwie kawy. Została mi jeszcze jedna, ale tą trzecią kawę, dwieście pięćdziesiąt domowej, domowej sprawy zostawię sobie na powrót. Mam jeszcze cały termos gorącej herbaty akurat na wyprawę i, i przywiozłem jeszcze, słuchajcie, Taki napój limonkowo, chyba cytrynowy z Chorwacji. Niesłodki. Pół litra tej buteleczki kosztuje osiem złotych. Pokażę wam, jak to wygląda. Nie wziąłem teraz ze sobą plecaka, ale jak już będę na miejscu, to pokażę. Ja schodzę do auta i cisnę dalej. Eleganckie, kurde, temperatury teraz mamy. szesnaście stopni to jest idealna temperatura na wędrówkę. W Tylmanowej znajduje się sporych rozmiarów wychodnia skalna. Ja stoję w zasadzie u jej podstawy, czyli no na, na samym dole. Zobaczcie, ona się ciągnie aż tam wysoko. Jest to nic innego jak wychodnia piaskowca. Piaskowiec jest nieco twardszą skałą i oporniejszą na różnego rodzaju erozję. Piaskowiec, tak, bo jak się dotyka, to się kruszy. Jak piach. Już tam dzwoni. Ale yy, no, jest wytrzymalszy od tego drobnego fliszu karpackiego, dlatego się utrzymuje lepiej. Psy pastewne już się pojawiły w Pieninach, pod Pieninami, ale jeszcze owiec nie widziałem, natomiast widziałem pasące się krowy i już jedną czynną bacówkę, czyli najprawdopodobniej oscypki są z mleka krowiego. A ten wyraźnie znudzony, no nie ma co pilnować, tak? Sam jeden, owiec nie ma. Śpi przy drodze. Liczy auta, które przemierzają przełęcz Snozka, bo ja teraz już jestem na przełęczy Snozka. Siedzę jeszcze w aucie, ale zbieram się. Patrzę jeszcze jaka pogoda, bo zobaczcie tam, kurczę, od Tatr idzie kolejna potężna burza. No i no nie wiem co robić, ale spróbuję wyjść. Kurczę, włączyłem radar pogodowy, nie wygląda to <laughs> najlepiej, ja pierniczę. No czemu zawsze w weekendy to musi jakaś strefa opadów tutaj przywędrować, jak człowiek chce się ruszyć gdzieś poza Kraków. Zobaczcie, Podhale, Tatry, no południowa Małopolska w deszczu. Wygląda to bardzo nieciekawie, no ale ruszę na ten szlak. Jeżeli zacznie padać, to wracam się do auta. Nie będę tutaj prowokował burzy. Te żółte kropki to są wyładowania atmosferyczne. To jest na bieżąco teraz. Tym bardziej, że y, dzisiaj w wiadomościach dowiedziałem się, że wczoraj na Siwej Polanie, Siwa Polana to jest polana znajdująca się w Dolinie Chochołowskiej w Tatrach, y, piorun zabił sześć owiec pasących się na łące.
Przyczyną ściągnięcia pioruna było, był jeden ze słupów stalowych wybudowany jako konstrukcja parku linowego. Kto z Was był w Dolinie Chochołowskiej, no to zdążył zauważyć, że na terenie parku, Tatrzańskiego Parku Narodowego tam powstaje solidna infrastruktura. No i też wybudowano tam park linowy jako rozrywka dla dzieci, tak, dla dorosłych też. No i te owce pasły się podobno blisko jednego ze słupów. No, słupy stalowe ściągają pioruny, zresztą tak jak i metalowy krzyż na Giewoncie, nie? No i jak pierdyknął raz, tak załatwił od razu sześć owiec. Całe szczęście, że temu Juhasowi nie, nic się nie stało. Zdążył się... No on po prostu chwilę przed piorunem odszedł od tego stada owiec. No pewnie coś tam, nie wiem, może znajomy przechodził albo coś, albo stwierdził, że idzie na fajeczka. I mu się poszczęściło. A sześć owiec piorun załatwił. Także ja też nie będę dzisiaj szarpał. Jeżeli tylko usłyszę pierwszy grzmot gdzieś tutaj w pobliżu, nie idę dalej. Zawracam się. Trudno. Jechałem tyle kilometrów, ale y, zdrowie i życie jest najważniejsze. Można to zawsze kiedyś powtórzyć, nie? A jak piorun w was pierdyknie, to już jest koniec. Chociaż znam jeden przypadek na Lubelszczyźnie. Facet z pieskiem schował się pod drzewem właśnie jak była burza i akurat piorun trafił w to drzewo, pod którym stał. Całe szczęście, że w pobliżu znajdował się, znajdowała się inna osoba i reanimowała tego, tego faceta, którego poraził piorun. No psa nie odratowali, bo psa nikt nie reanimował, a tego człowieka udało się odratować. No wiadomo, jak piorun go poraził, pewnie tam gdzieś delikatnie, no to została zatrzymana akcja serca, została zatrzymana i reanimacja uratowała. Gdyby nie było gościa w pobliżu drugiego, prawdopodobnie ten człowiek by nie przeżył, nie? Rażony piorunem. Dobra, <clears throat> koniec straszenia. Idę, może chociaż, kurczę, coś zjem no, na trasie, na otwartym terenie, bo wziąłem sobie taki solidniejszy posiłek dzisiaj do zjedzenia, ale to zaraz wam pokażę.